Serdecznie pozdrawiam, z tej strony Orzeszek na Saarlandzie, kochani. Dzisiaj jest 1 maja, a więc święto czarownic minęło. Niektórzy sobie prawo jazdy porobili. No, ale to jest ich osobista sprawa. Jeszcze raz przypominam, chrześcijanie takich świąt nie obchodzą, ponieważ jest to kult diabła, demonów i Pismo Święte takie rzeczy oczywiście potępia. Kochani, dzisiaj chciałbym powiedzieć na temat lekarstwa na astmę. Ale mówię tak, że robimy jak zabraknie lekarstw w aptece nie będzie, robimy takie lekarstwo, tak? Lekarstwo. A więc co możemy powiedzieć? Że te lekarstwo, które tutaj jest, jest robione ze zwykłych szyszek. Tak? Widzicie, kochani, to? Duży słoik, zalane jest to wszystko i to jest robione z szyszek. Po kielecku syski. <laughs> No. Te lekarstwo, kochani, jest na napady astmy, zapalenie płuc, zapalenie migdałów, zapalenie oskrzeli, a nawet leczy dziury w płucach. A więc bardzo ciekawy i skuteczny lek. Ten lek oczywiście możemy sami sobie zrobić. Sami możemy sobie zrobić. Jak możemy ten lek sami zrobić? Oczywiście musimy mieć, kochani, do tego miód. Musimy mieć do tego, kochani, oliwa z oliwek tłoczona. Tak? I jak to, kochani, robimy? W bardzo prosty sposób. Napełniamy słoik do pełna tymi szyszkami. Te szyszki oczywiście bierzemy z drzewa świerkowego, żeby oczywiście one nie były te szyszki z ziemi, zgnite, zagrzybione. Muszą to być szyszki świeże. Mogą nawet być trochę takie suche, To nic nie szkodzi, bo w środku jest żywica. I głównie chodzi o tą żywicę, że ona powoduje to, że głównie ona leczy tą naszą astmę. I tak, jak już napełniliśmy ten słoik do pełna, bierzemy oliwkę z oliwek, olej z oliwek, tłoczony oczywiście, i tak. W jednej ręce trzymamy tą butelkę, z drugiej strony trzymamy słoik i razem równo wlewamy, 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 aż zalejemy te szyszki do pełna. I dobrze jest, kochani, bo ja powiem tak, że a tu jeszcze troszkę mi zostało, no pachnie, troszkę mi zostało tego oleju, no to weźmiemy go, jeszcze wykorzystamy tutaj, o. Nic mu się, kochani, nie stanie. O, wszystko spłynęło, jest bardzo dobrze, perfekt. No i kochani, powiem tak. Ja tutaj dałem pokrywkę metalową, bo powinna być do tego słoika, w którym robimy taki lek, kiedy w aptekach nie będzie leków. Powinien być słoik na gumkę. Z gumką, górna część szklana i sprężyna zatykamy po to, że kiedy to będzie stało, miesiąc, dwa, trzy, tu będzie fermentacja, żeby te niepotrzebne gazy, które tutaj będą się tworzyć w tej zalewie, po prostu odeszły. Powiem jeszcze tak, że ten lek, on, można powiedzieć, no nie popsuje się nam. Możemy jego podawać, ten lek oczywiście małym dzieciom, które mają problemy z oskrzelami, mają problemy z migdałkami, zapalenie, tak? Zapalenie płuc i tego ten lek możemy wtedy stosować. Nie zaszkodzi. Możemy dawać to nawet swoim dziadkom. Możemy to dawać nawet swojej żonie. Sami możemy pić, kochani. Jest to bardzo dobre i sprawdzone. Tak przynajmniej dowiedziałem się od pewnego pana, który był zielarzem, a teraz w tej chwili on nie żyje. No przykro mi. No ale na pewno nie z powodu tego.
Nie będę więcej mówił na ten temat, bo to jest zbędne. Kochani, ja wiem, że starzy wiekiem ludzie, na pewno jesteście mądrzejsi ode mnie, więcej wiecie i tak dalej, i tak dalej. I sobie możecie pomyśleć, no kurde, ten orzech się tutaj nam mądruje, wymądruje. Nie, ja się nie mądruję, kochani, bo powiem tak, te filmiki, które nagrywam, nagrywam po to, że nasi dzisiaj młodzi ludzie, nasze dzieci, zamiast uczyć się samodzielności, oni cały czas, kochani, są na internecie i ten internet im robi pranie mózgu, bo tam są gry i tego. Nie powiem, niektóre rzeczy są dobre, potrzebne w życiu, tak? Między innymi ja też na internecie wiele dowiedziałem się na temat ziół, jak można się nimi leczyć, kiedy je zbierać, jak je obrabiać i tak dalej. A więc, kochani, robię to po to, żeby ci młodzi, którzy nie mają w ogóle doświadczenia z ziołami i chcą zacząć taką przygodę, uczyć się zbierać, robić swoje leki, po to, żeby przeżyć, bo może w aptekach tych leków nie być. Jak najbardziej, kochani, jest to wskazane, żeby nasi młodzi ludzie, nasze dzieci lub nie dzieci, ale młodsi ode mnie, uczyli się tego. Kochani, ja Wam serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego mojego filmiku. Nie są długi, ale mówię, spróbujcie to ci, którzy mają astmę, bo jeżeli inhalatorów zabraknie, to co później, kochani, zrobicie? Ja wiem, co to jest astma, z tego względu, że miałem żonę, która miała astmę i widziałem, jak na własne oczy widziałem, jak się dusiła. Ona potrzebowała pomocy. Powietrza jej brakowało, to tak jak bierzemy torebkę i tu zawiązujemy, torebkę bierzemy nylonową i brakuje nam powietrza, kochani. To jest bardzo ciężka choroba, dlatego, kochani, spróbujmy to. Dajemy miód i dajemy olej z oliwek tłoczony. I zalewamy. Oczywiście zapomniałem powiedzieć, że to musi stać w takim ciepłym miejscu. I ono sobie fermentuje Po 2 miesiącach mamy gotowy preparat do spożycia. Kochani, to są szyszki ze świerka, ale świerk, kochani, ma jeszcze wiele innych rzeczy, które też pomogą astmatykom. I dzisiaj, kochani, będę chciał nagrać film, jak możemy korzystać z świerka, który nam pomoże, kochani, w tym, aby radzić sobie z tą ciężką chorobą, jaką jest astma. Z tej strony serdecznie dziękuję Wam i pozdrawiam. Orzeszek na wsi. Do widzenia, cześć. I teraz wyłączamy kamerkę. O!